Volkswagen Touareg, słuchajcie, już tutaj klosz wykleiłem, zostało poczyścić jeszcze tą obudowę, pozostał tutaj stary klej, ale tak na szybko chcę pokazać, dlaczego te lampy słabo świecą. Więc jeżeli sobie wyciągniemy, odkręcimy tą soczewkę tu ze stelaża, zdejmiemy sobie szkło tego projektora, czyli tą soczewkę. Ona jest szklana, wystarczy to umyć, te wszystkie osady, płyn do szyb, dobrze, dobrze osuszyć, wytrzeć i będzie jak nowe. To jeżeli chodzi o lustro, to zobaczcie, pod wpływem temperatury żarówki ta powłoka aluminium, która powinna odbijać światło, robi się szare, matowe. Tutaj w tym przypadku już drastyczne, po, po prostu całkowicie się spaliło i tej powłoki już tam nie ma. Jest go, to już nie odbija w ogóle światła. Paradoksalnie zobaczcie, dół nawet może być ładny, ale dół jest przesłonięty, tu jest przesłona, więc wszystko, co jest odbite, co wychodzi z lampy, jest odbite górną stroną, a ono najszybciej się wypala. Co teraz z tym zrobić? Słuchajcie, można regenerować ten element. Ten proces regeneracji polega na napyleniu nowej powłoki aluminium tutaj, czyli nowej powłoki lustrzanej, ale biorąc pod uwagę fakt, że wcześniej ten element trzeba przygotować, nałożyć podkłady, one muszą wyschnąć, no to cały proces zajmuje około siedmiu dni, więc rozwiązaniem, żeby szybko zrobić sobie lampę w ciągu kilku godzin, to jest zakup zregenerowanego lustra albo wymiana. <clears throat> Wystarczy mi wysłać te lustro, ja Wam wyślę zregenerowane, albo zamówić z kaucją zregenerowane i po wymianie odeślecie mi swoje. Tak naprawdę, jeżeli chcecie takie lustro zakupić, to jest koszt około stu pięćdziesięciu złotych, więc za sto pięćdziesiąt złotych macie naprawioną i zregenerowaną lampę, która będzie świeciła jak nowa. Widzicie tą różnicę. I to, słuchajcie, nie jest żadna farba, nie jest chrom, to jest po prostu fabrycznie napylona powłoka aluminium. A dlaczego aluminium? No, większość już wie, ci, którzy nie wiedzą, po prostu aluminium odbija dużo więcej światła niż na przykład chrom. Troszeczkę mniej niż srebro, ale grubo powyżej dziewięćdziesięciu procent.